Witajcie, moi drodzy. Teraz w tym momencie przychodzę do Was z recenzją książeczki Damy, Dziewuchy, Dziewczyny pani Anny Dziewit-Meller, którą dostałam od wydawnictwa Znak Emotikon. I słuchajcie, książeczka ma naprawdę święty, świetny początek, bo przedstawia nam się właśnie dziewczyna o imieniu Heńka, która chce nam opowiedzieć o swoich sławnych kiedyś koleżankach. No, o których kiedyś było bardzo głośno, a teraz już niekoniecznie. No i przede wszystkim ona zwraca się właśnie do nas jak do jednej ze swoich koleżanek, co sprawia, że już na początku no, jesteśmy totalnie po prostu rozluźnieni. I o każdej dziewczynie opowiada tutaj ze spokojem, jakby faktycznie przedstawiała nam nową koleżankę ze szkolnej ławki. Są w niej, jak widzicie, właśnie takie specyficzne rysunki, które ukazują typową, dawną konstrukcję czasową. Ja czytając właśnie o tych wszystkich paniach, dziewuchach i, i kobietach, yy, no czułam się, jakbym przeniosła się właśnie w czasie i poznawała je totalnie od podszewki. I szczególną uwagę zwróciłam tutaj właśnie na jedną opowieść o Krystynie yy, Krahelskiej, która właśnie swoją twarz udostępniła jako Syrenka Warszawska. Wiecie, mnie zawsze interesowało, skąd postać Syrenki, no i dlaczego, czy ona w ogóle była prawdziwa, dlaczego tam się pojawiła, no i czemu akurat Syrenki pomnik jest tutaj. Nie wiem jak wy, ale ja wiem, że oni w tym czasie poszukiwali właśnie takiej kobiety o pewnym schemacie, która wiązałaby się właśnie trochę z morzem i trochę z postacią syreny, yy, jaką wtedy sobie uwidzieli, że taki obraz powinien być. A właśnie ta pani Krystyna yy, Krahelska nadawała się do tego idealnie. I choć naprawdę była skromną osobą i nie chciała być namalowaną, to jednak z biegiem czasu uwierzcie mi, że się zgodziła. No ale niestety potem, może nie przez to, że została pomalowana, ale po pewnym czasie, po paru latach, no niestety, ale bardzo szybko umarła, bo brała właśnie udział w Powstaniu Warszawskim. Powiem Wam, że trzeba tutaj przypomnieć, że kiedyś w dawnych czasach kobiety naprawdę nie miały totalnie w ogóle żadnych praw. Wiele z nich udawało chłopców, ścinając swoje włosy i ubierając się naprawdę typowo męsko. Musieli nawet wyjeżdżać z kraju, gdyż no, rodziny w ogóle nie podzielały ich entuzjazmu. I tuszując swoje kobiece kształty, uwierzcie mi, że uczyły się wyrażać po męsku i nie zwracać u siebie uwagi. Czasami jednak będąc pod bezwzględną obserwacją, oczywiście jak to zawsze w życiu bywa, ludzie naprawdę zaczęli podejrzewać oszustwo, no i wtedy kobiety musiały znowu uciekać z kraju, by nie zostać uwięzioną. Wszelkie insynuacje o prawach kobiet nie były dobrze przyjmowane przez mężczyzn i ten stan utrzymywał się naprawdę przez bardzo długie lata. Kobiety nie mogły marzyć, ani nie mogły się uczyć. Typowy mężczyzna starszej daty. Miejsce kobiety jest w domu, tak? No i musisz się do tego przystosować. Powiem Wam, że ja za żadne skarby świata nie chciałabym się przenieść do tamtych czasów i nie móc mieć własnego zdania.
To jest coś strasznego, naprawdę. Ja polecam do lektury wszystkim nastolatkom, którzy uważają, że te czasy są złe. I poczekajcie, zaraz Wam tutaj... To jest właśnie ta Heńka, która nam o wszystkim opowiada. A nie wiem, czy nie poleciałam do tyłu. Nie, to jest jeden z autorów. O, tutaj są właśnie tytuły rozdziałów. Dziewczyna z powstania. Ona właśnie opowiada nam o tym wszystkim. I tu są kolejne historie o tych dziewczynach, paniach i dziewuchach, totalnie zapomnianych przez świat, ale które naprawdę wniosły coś do naszego życia i sprawiły, że to życie się bardzo zmieniło. Także moim zdaniem ta historia w spódnicy jest naprawdę mega książeczką. Warto zwrócić na nią uwagę, bo wasze dzieci, nawet nastolatkowie, bo tu jest pisane językiem nastolatki, yy, będą chciały się czegoś o tym dowiedzieć i naprawdę na historii to wam, wam i im raczej bardzo pomoże. Ja się dużo rzeczy z tej książeczki dowiedziałam. Na pewno będę chciała przekazać ją córce, żeby też ją przeczytała. No i serdecznie polecam do, do lektury. Wiem, że nie wszyscy lubicie czytać bajki, ale to, że coś jest pod postacią bajki, wcale nie oznacza, że musi być coś złego, bo ja naprawdę nieraz wolę przeczytać coś bajkowe, coś nastolatkowe, które przedstawi mi historię dawnych lat, aniżeli miałabym po prostu wziąć podręcznik do historii i studiować, że ten, ten zrobił to, ten, ten zrobił to. Ja nic z tego nie pamiętam, ale uwzględniając właśnie historię, która się tutaj rozgrywa, opowiadając, jakbyście tam naprawdę byli, to jest coś wspaniałego. Nie wiem jak wy, ale ja te tematy akurat uwielbiam, kocham i naprawdę będę się dalej w nie zagłębiać. Także polecam. Ma całą dyszkę na dyszkę, no bo moim zdaniem nie da się inaczej. A i słuchajcie, chciałabym zaznaczyć, że to są tylko i wyłącznie moje opinie, bo e, wiem, że niektórzy się denerwują troszeczkę pod recenzjami, że ale ja myślę inaczej. Dobrze, ja się cieszę, że wy myślicie inaczej, no bo troszeczkę świat byłby nudny, gdyby naprawdę każdy z nas myślał dosłownie o tym samym. No, nie byłoby praktycznie ani za, ani przeciw. Także miejcie swoje zdania, ja wam opowiadam swoje, jeżeli coś mi się podoba, nie musi się podobać wam, ale tą książeczkę z czystym sercem polecam, bo naprawdę warto. I za to, że macie własne zdanie, możecie jednej z tych pań podziękować. A jeśli chcecie wiedzieć jakiej, to musicie do tej książeczki zajrzeć. Nie ma innej opcji. Okej, a teraz się z wami żegnam. Do zobaczenia, pa!